Witam Państwa. Proszę spojrzeć na mapę, to jest sytuacja dzisiejsza i jutrzejsza, 2-3 czerwca. Ten niż to poszedł, on dał to ochłodzenie wtorek, środa, ale idzie następny. A w tej chwili nad Polską mamy układ wysokiego ciśnienia. Co widzimy po tej pięknej, słonecznej pogodzie? Dzisiaj Państwu opowiem, zanim powiem prognozę, dlaczego wyżej jest słonecznie, a w niżu pada. To proszę spojrzeć, to jest przekrój tej sytuacji. Polska jest w wyżu. W wyżu powietrze opada. My to nazywamy fachowo prądy zstępujące. Jak powietrze z 10 km opada na dół, to się ogrzewa i nie ma żadnych warunków, żeby skopliła się para wodna. Dlatego chmury i opady nie powstają. A potem powietrze przepływa i do niżu, i do niżu. W niżu są prądy wstępujące. Powietrze wznosi się, ochładza, następuje skrapanie pary wody, występują chmury i opady. To tak krótko. I taką mamy właśnie sytuację dzisiaj wyż i jutro nad Polską, a niż na zachodzie i niż, który poszedł, jest już na wschodzie. Co nas czeka? No piękne słońce dzisiaj i jutro, a w niedzielę niestety opady i chmury. Bo w niedzielę to wszystko, ten cały układ będzie się przesuwał w kierunku wschodnim i w niedzielę będzie już pochmurno i z opadami. Tutaj, proszę Państwa, 6 mas powietrza napływa do Polski. Te dwie, arktyczno-morskie i arktyczno-kontynentalne, są chłodne przez cały rok. Te dwie, zwrotnikowe, są suche, a te polarno-morskie i polarno-kontynentalne zmieniają właściwości. Polarno-morska zawsze przynosi opady, a w zimą jest ciepła, a w lecie chłodna. A polarno-kontynentalna przynosi mrozy, słoneczną pogodę. W zimą jest też słonecznie i mroźna, a w lecie upały. Dlatego to proszę zapamiętać, cechą klimatu Polski jest zmienność typów pogody. Proszę nie narzekać, że 2 dni mamy ciepło, wręcz upalnie, następne 2 dni mamy front i deszcz. No to tak jest właśnie, tak powinno być, jest bardzo typowo. I ta wędrówka niżów i frontów właśnie się zaczyna. Proszę Państwa, jadąc tutaj do studia, zobaczyłem chmury, które wyszły od zachodniej strony. To jest pierwsza oznaka zbliżającego się niżu i frontu ciepłego. Górą na wysokości 10 km napływa już powietrze ciepłe, a na dole jeszcze jest w miarę chłodne. Ale to ciepło będzie już jutro. Jutro będziemy mieli ciepło, słonecznie, ale w nocy, z soboty, niedzieli i w niedzielę pochmurne opady. Przykro mi, że tak ta druga część weekendu będzie nieprzyjemna. Dziękuję, do następnego razu.